Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i aktualnie znajdujemy się na stoku narciarskim, bo tylko i wyłącznie tutaj możemy otrzymać śnieg, który będzie potrzebny nam do challenge'u, który mamy zamiar dzisiaj zrobić. A mianowicie ustawimy się w tej pozycji tutaj i będziemy rzucać siebie śnieżkami. Znaczy wszyscy będą rzucać w jedną osobę i osoba, która wytrwa jak najdłużej, a śnieżki są naprawdę, naprawdę twarde, lodowate.
Twarde, lodowate i bardzo niebezpieczne.
Także osoba, która wytrzyma najdłużej, która będzie w stanie wytrzymać najdłużej, zanim powie dość, wystarczy, wygrywa 3000 zł. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, że jesteście przygotowani do tego challenge'u.
Na te cierpienia, na te męki ciężkie, które będą przed nami.
Patrz, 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 trzymam równowagę. Mam coś tam? Mam, nie?
Wow, ale ty masz równowagę, ja cię nie mogę.
Adam, jak myślisz, dasz radę?
Czy ja dam radę? Pewnie.
Wytrzymać, bo to będzie ból.
Ale to jaki jest mamy poziom wytrzymać? Co my musimy wytrzymać? Ile czasu musimy wytrzymać?
Nie, ten kto wytrzyma, ten wygrywa, no.
No tyle, ile wytrzymasz, to wytrzymasz.
Ten kto wytrzyma najdłużej.
A z jakiej odległości będziemy rzucać tymi śnieżkami?
I jeszcze odległość ustalimy, no i zobaczymy po prostu, kto będzie...
Ale to będzie bolało.
Dobra, nieważne, zapraszamy do oglądania!
Czekaj, czekaj, czekaj.
No jak?
Jeżeli jesteś nowy, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, żeby być z nami na bieżąco. A my cóż, zaraz zaczynamy nasz challenge. Wydaje mi się, że no długo nie wytrzymamy, no ale mogę się mylić, co?
Mogę to powiedzieć? Zapraszamy Państwa do oglądania.
No. No i co, przygotowujecie te śnieżki?
Tak, cały czas, ale takie cegłówki twarde, takie będą boleć, jak dostaniesz.
Stary, słuchaj. Stary, słuchaj, znowu mnie tu wzięliście, a dobrze wiecie, że ja mam zakaz bycia na stoku. Tam jest wywieszone moje zdjęcie, dobrze, że ściąłem włosy, to przynajmniej mnie nie rozpoznają. A jakby mnie policja złapała, to bym poszedł, stary, siedzieć.
Dobra, weź już skończ pieprzyć głupoty, stary.
To jest naczelny farmazoniarz tego internetu, mi się wydaje.
To jest chore, nie?
Też mi się zdaje, że farmazonisz jak ja pierdzielę.
Ale stary, weź tego w ogóle nie wrzucaj do odcinka.
To co? Działamy? Kolejność trzeba ustalić.
Kolejność.
Ja pierwsza!
Nie mamy butelki, nie!
Papier, kamień,
Nie.
Od najstarszego,
nożyce. Papier, kamień.
Ja i tak odpadnę od
od najstarszego.
Dawajcie ja pierwszy, bo muszę uciekać ze stoku, bo mnie policja znajdzie.
razu. Że ja odpadnę, ile ja mogę wytrzymać? Jestem typiarką.
Po co ty w ogóle tutaj
No ale to znaczy, że nie możesz być tak w
Ja
przyjechałaś?
grze później.
nie, bo on mi kazał.
No bo odcinek trzeba nagrać.
No i ma być obrzucana śnieżkami bolesnymi.
Ale to zaraz jak coś, to się poddasz szybko i zejdziesz.
A mogę już się poddać? Poddaję się.
Nie możesz się już poddać.
Ale patrz, bo jej sprawia satysfakcję, jak komuś by zrobiła przykrość, by kogoś trafiła gdzieś w niefortunne miejsce.
A ty jesteś facetem, który lubi ból.
A, no i co? Ja nie lubię bólu.
Nie w ogóle. Przestań kłamać.
A skąd ty wiesz takie rzeczy, że ja lubię ból?
No bo mi mówisz.
O, ty takie rzeczy mówisz?
Ja jej mówię? Ona sobie myśli, że bzdurała coś.
Jestem jego kuzynką, no to chyba wiem, tak?
Tak, tak, tak. Wy tam wszystko wiecie, między wami to nie wiadomo co tam jest.
Dobra, w każdym razie tutaj mamy śnieżki, dużo śnieżek. Tutaj znajduje się linia, w której będzie cała osoba obrzucana, czyli wydaje mi się... O, ja już dostałem śnieżką. Wydaje mi się, że taka odległość będzie dobra. No i cóż, no i będzie hardcore, nie? Jakby nie patrzeć, bo no ciężko będzie wytrzymać zmasowany atak tym wszystkim.
Ale wszyscy rzucają na raz, czy jak?
Wszyscy rzucają naraz.
A w jedną osobę naraz.
Tak, w jedną osobę naraz, na tym to polega.
Ty lubisz, jak komuś się dzieje krzywda, nie?
You know.
Ale tu nie będzie się działa krzywda, stary.
A to nie będzie aż tak boleć.
Nie.
Nie no, co ty, mordo?
Będzie się działa, bo mi się będzie działa krzywda.
No nie no.
Wy macie tyle siły.
Nie, bo każdy będzie myślał, że ktoś go rzuci mocniej i każdy i tak rzuci mocno, mogę się założyć.
No tak.
Ja się pomodlę.
No tak, i ten jeszcze przyznał rację.
No dobra, no to będziemy rzucać mocno, po prostu ten, kto wytrzyma najdłużej, no wygrywa, no. No dobra, pusz, padło na ciebie, stajesz na pierwszy ogień, tu masz linię, tu jest linia dla ciebie.
Stary, w razie to może ucieka. A
Nie, bliżej, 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 bliżej.
jak to wygląda, stary, że jak...
Zdejmij okulary lepiej.
Właśnie okulary zdejmij.
Jak to wygląda, Co wygląda?
W sensie, że jak już chcę skończyć, to kończę, tak?
Tak, jak mówisz koniec.
Jak mówię stop, to koniec na
Dobra, no tak, jak ktoś powie stop, to stop po prostu. Nie rzucamy więcej.
Dobra, jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Poczekajcie, ja muszę włączyć stoper, także dajcie mi chwilę, włączę stoper, bo zapomniałem o stoperze. Dobra, jesteście gotowi? 3, 4, start! Ale macie zeza. Już stop?
Mocniej musisz.
26 sekund, stary. Boli? Pokaż.
Masz całą czerwoną twarz. Przepraszam, stary, nie chciałem.
Bolało?
Stary, to jest przerąbane, no, twarde śnieżki, głowa boli. Ty jasno?
Podbiegaj.
No to co, lecimy chyba z kolejną osobą, nie?
Stary, słuchaj, bo ochrona zaraz po mnie przyjdzie, muszę stąd uciekać.
Dobra, to idź, uciekaj już, idź.
Dobra, ja idę na drugi ogień, idę na drugi ogień.
Idziesz na drugi ogień? No dobra. No to poczekaj chwilę, daj im odpocząć i zaczynamy. Dobra, jesteście gotowi? 3, 4.
Zamknąć pizdę, jeszcze nie. O teraz.
Ale co ty, stary, robisz? To ja decyduję, kiedy zaczynamy. Dobra, nie słuchajcie tego. 3, 4, start.
O, ale dobrze, że miał ochraniacz, dobrze, że ochraniacz miałeś. O!
Uwaga, ludzie!
O! O nie, teraz nie trafiłem.
Dobra, stopka.
32 sekundy, Adam.
Ty stary, tak naprawdę to mnie nawet nie bolało, nie?
Dlaczego przerwałeś?
No bo nie chce mi się już, damy szansę innym, bo też chcę porzucać w innych. Bo ja usłyszałem, że 3 koła było do wygrania.
Co jest? No tak, 3000.
Ale nic nie, ja nie słyszałem, żebyś na początku powiedział, że 3 koła.
No 3000 było do wygrania.
Ale mówił wyraźnie.
No ale to tak, to bym nie odpuścił chyba tak szybko, tak? No i...
No to teraz jest problem, już nie wygrasz.
No ale to mogę jeszcze raz.
No nie możesz, stary.
Czemu?
No kurde, no odpuściłeś, no.
A poszedł za mnie stanąć?
To słuchaj mnie, stary, byłeś na scenie, słuchałeś tego, jak mówię, że jest do wygrania 3 koła.
Nie, za niego stanę. Nie słyszałem, nie słyszałem, właśnie nie słyszałem. To jest nieuczciwe, bo specjalnie tak cicho powiedziałeś pewnie, żeby nikt nie słyszał kwoty.
Nie, Dedzia, słyszałeś?
Dredziarz nie słyszał właśnie.
Co słyszałem?
No niby pieniądze są jakieś do wygrania za
No słyszałeś, że jest 3 koła do wygrania?
No są, 3000 zł.
to.
No i widzisz, wszyscy słyszeli, tylko ty nie słyszałeś, stary.
Dobra, nieważne, no będzie szansa dla innych, tak?
Dobra, dobra.
Będzie, ale jak wygram, to się podzielę z tobą.
Załatwię, żebyście nie wygrali. Załatwię, żebyście nie wygrali.
A co, będziesz teraz rzucać, tak?
Z całej siły będziesz teraz.
Mocno, no, staję siły.
Ale jesteś frajernia, nie?
Ale hamuwa. Hamuwa teraz.
Nie no, żartuję. Ty mi tak poza kamerą kazałeś robić, ale ja tak nie będę robił.
Tak, ja ci kazałem robić za kamerą. Dobra, Wiolka, jesteś gotowa?
O, ja się boję.
Dawaj, dawaj, zakrywaj buźkę, dawaj.
Wiolka, Wiolka, ale nie ruszaj się, co ty robisz? Bliżej, Wiolka. Tu, tu, tu.
Dobra, już mogę powiedzieć co?
Nie, nie możesz powiedzieć stop. Poczekajcie, ja nie wziąłem stopera jeszcze, nie wziąłem jeszcze stopera. Poczekajcie, 3. Wiolka, nie odsuwaj się, ty nie oszukuj. 3, 4, start! Serio, Wiolka?
Ja nie widzę.
A ja specjalnie sobie nie trafiłem.
Ała!
Serio, nawet 3 sekund nie wytrzymała.
Dobra, dobra, Wiolka jest dziewczyną, dajmy już jej spokój,
Nie, ja bym...
No.
niech już nie... Idź, idź.
Teraz możemy się zacząć wyżywać. Teraz możemy. Wiola już odpadła, to można lecieć.
No, niech ona już sobie stąd idzie, nie?
Mogę ja?
Teraz zostają sami mężczyźni.
Mogę ja? Ja tu wytrzymam najdłużej.
Teraz ty?
Tak.
Kurde, no Adam, no przykro mi, ale na razie wygrywasz, no.
Dobra, no to...
Jakby nie patrz.
Przykro mi, ale na razie wygrywasz. Przykro ci, że wygrywam.
A,
Tak, przykro mi, że wygrywasz.
Czemu?
weź, nie słuchaj go nawet, widzisz jaki on jest.
Bo <laughs> nie chcę oddawać tej kasy, stary.
A w ciebie też będziemy rzucać? W ciebie też będziemy rzucać?
Co? Tak, nie chcę oddawać tej kasy, ja będę trzymać bardzo długo.
Dobra, dawaj.
Zobaczymy, zobaczymy.
Co muszę zrobić?
Przetrzeć obiektyw.
To weź mi przetrzyj.
Lepiej czy gorzej?
Gorzej chyba, jaszczurka.
To musisz.
Musisz tak ładnie czyścić, tak jakbyś wiesz. O tak, dokładnie, tak wyczyść go.
A to trzeba by było chyba czymś suchym, a nie rękawiczkami mokrymi.
No chyba tak, stary.
Naleciało ci śniegu właśnie do picia.
Dzięki, Adam.
Nie ma sprawy, morda.
Zawsze black z lodem spoko.
Dobra, kto teraz Następny ogień.
Ja
Teraz ty?
Treneiro, jesteś pewny? Dobra, jesteście gotowi? No to nie zakrywasz twarzy? Dobra, 3, 4, start!
Bardzo podoba mi się ten odcinek.
Ohoho, stary, stary!
O Jezu!
Ole wryj! O Jezu Chryste! <laughs> Już stop jest! 20 sekund, był stop! 20 sekund, stary!
Nie wybaczę.
Ale cię zaorali.
Bo ja ogólnie ci zdjąłem kaptur i od razu drugiego heada w głowę.
Dobrze było, było dobrze.
Żyjesz?
Słuchaj, no podoba mi się Ale ładnie żeś dostał w głowę.
Jeju, biedny nasz trener.
A kto teraz?
Bo ja ci dostał.
Jeszcze nie wiem. Jaszczurka gotowy? Wy gotowi? 3, 4, start! Ale co ty robisz? Bez oszustw.
Czemu on jest taki duży i nie można go trafić?
Ale co ty robisz, trener?
A, jaja dostałem!
20 sekund, Jaszczur.
Bo w jaja nie trafił, skubaniec.
Ty, oszuście zastrany, nie możesz tak. Co ty żeś zrobił?
Się nie rzuciłem w niego.
Ale co żeś zrobił?
Ale o co ci chodzi?
No widziałeś, że przeszedł przez linię. To powinna być dyskwalifikacja.
Ale bo kulka tam poleciała, tak?
A to do Maćka nic nie masz, jak cały czas?
Maciek, dlaczego oszukujesz?
Co oszukuję?
Przechodzisz przez linię.
Jaką linię? Gdzie ty tu masz linię?
No tu masz linię, gdzie masz linię?
Ja tu żadnej linii nie...
No już nie ma, bo wydeptaliście, ale była przed śnieżkami.
Ja tu nie widzę żadnej linii.
Stary.
Może była, dlatego jej nie przekraczałem. Teraz jej nie ma.
No dobra.
Czego oszukujesz po prostu?
Ja nie wierzę.
Dobra, szukamy kolejnego kandydata. Kto jest kolejny?
Dobra, niech sobie rzuca, niech się bawią.
Bierzesz w tym udział?
Tak, ja jestem ostatni.
A, okej.
Niech się bawią.
No to kto został? Ty zostałeś, nie? A Karzeł jeszcze został. To może Karzełek teraz. To Karzełek, teraz ty. O! O! Co żeś zrobił?
To on rzucił nim!
Co żeś zrobił?
Nie, ja tylko go chciałem osłonić!
Bo dostał w łeb siłą.
Serio?
Maciek! Maciek, proszę, pokaż.
To nie ja
Jezu Chryste, aż się przestraszyłem przez chwilę.
Ty go stary złapałeś za głowę.
No bo żeby go ochłonić, to on go trzymał i go opuściłeś go perfidnie. Na filmie jest pokazane, że go opuściłeś. Mogłeś w ogóle go nie brać.
Ale to ty go położyłeś!
No nie, właśnie chciałem go osłonić.
Co no, Randy'ego Ortona, no nie wiesz co to?
No co zrobił? No powiedz.
Jak tak się odwracasz i ładnie wbijasz komuś głowę w coś.
Dobra, nie przesadzaj w ogóle.
Dredziarz, przeproś!
No przepraszam, Karzełek, że ci tak zrobiłem. Przepraszam bardzo mocno, bo chciałem się pobawić troszkę.
Ale to że on jest mniejszy, to nie znaczy, że masz go od razu bić, ten, dredziarz.
Nie o to chodzi.
No nie o to chodzi, bo po prostu lubię się wyżyć na mniejszych.
Nic się nie stało, oglądał WWE za mało lata. No.
Masakra, to jest niebezpieczne, jest niebezpieczne.
Ja jestem niebezpieczny?
Ty, bo ty jakbyś nie trzymał tej głupiej kamery, to ty byś rzucał z całej siły.
Tutaj z tej części trzeba brać na ciebie.
wszędzie i tak samo.
Pamiętajcie, jak będziecie rzucać w kamerzystę, to z tej części bierzcie śnieżki.
To nie jest mocne, to jest energetyk.
To patrz, co właśnie w tym momencie zrobię.
Nie można pokazywać na
<laughs> Jak jaszczurka, czujesz się przegranym?
Jajko, Lewe jajko od środka patrząc, to mnie boli właśnie.
Twoje.
Bo dostałeś w jajko. Bliżej, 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 stóp!
Czekaj, ja muszę mojego synka
Zapnij się pod szyję, Maciek.
Właśnie, zapnij się pod szyję, nie bój się, bo oni nie będą mieli dla ciebie litości. Karzełku, jesteś gotowy? 3, 4, start! Oj, chyba nie ma litości dla Karzełka. Nie ma litości, przestajesz czy nie?
Dostałem w kulę!
O! Uuu! Ole, o, dobra, stopka! Koniec, koniec, koniec! 13 sekund! 13 sekund!
Stary, knockout numer 2!
To jest knockout! To jest knockout!
Na Karzełku.
To jest knockout na Karzełku.
Ja specjalnie rzucałem tak leciutko, nawet widzicie, że rzucałem tak lekko.
A on nie miałeś litości dla niego, stary.
Ale trafiłem go! Nokautowaliśmy go jeden raz. Nokautowaliśmy go teraz drugi. Karzeł, czy ty w ogóle żyjesz? Dobra.
Płaczę,
Serio się popłakał? Serio się popłakał?
Napięty stań, napięty, Napięty.
Kogo?
Ojoj.
Tą ścieżkę, Dżugan? Najpierw ci nią głowę, a potem zmasakruję ci kulę, rozumiesz?
Dajcie go do tyłu chociaż, nie wiem.
Dobra, to co, zaczynamy?
Poczekaj, wezmę stoper i możemy zaczynać. 3, 4, start! Ale Karzełek, nie oszukuj!
Dobra, nie, wystarczy, bo to już niebezpieczne się robi coraz bardziej, stary. To jest lód, to boli, to naprawdę, widzowie, to boli, naprawdę bardzo boli.
Dobra.
Żyjesz?
Ale zgiął mnie...
Ale stary, to było oszustwo, nie?
Dobra, już.
Co oszustwo? Jakie oszustwo? Jakie oszustwo?
Nie przeklinaj tak!
Dostałem 3 razy.
Ale on rzucał z odpowiedniej odległości.
Dobra, nieważne.
Ale Maciek nie ma takiej samej
odpowiedniej odległości.
Ej, ale chwila, Maciek i tak był trochę bliżej niż
Maciek ma inną rozpiętość dłoni i tak.
Uważaj, bo ty jesteś następny.
Patrz, jak chodzi Dżugana.
Wszystko okej? Uważaj, bo ktoś cię nartami zaraz wjedzie w tyłek. Nie wypinaj się tak, bo jeszcze ktoś cię tam trafi.
Gredzie mały, krasnoludzie zasrany.
Dobra, jest dobrze. No sorry, nie chciałem.
Dobra, jesteście gotowi? Jesteście gotowi czy nie? Dredziarz, troszeczkę bliżej, troszeczkę bliżej, troszeczkę bliżej, dredziarz. Dredziarz bliżej, tu dredziarz, tu dredziarz, wstawaj.
Ej, no!
Wstawaj tu i nie chroń tych jaj. Dobra, poczekajcie, ja włączę stoper tylko i zaczynamy. Dredziarz troszeczkę bliżej, Dżugan był bliżej. Jeszcze kroczek, jeszcze kroczek, dredziarz. 3, 4, start!
O nie!
Wow! O! Uuu! Już, dredziarz, zmieniłeś pozycję, ruszyłeś się. 23 sekundy.
Ała! Nie chcę tak, nie chcę, żebyście mi tak robili, mnie tak traktowali i w ogóle nie podoba mi się to.
23 sekundy, stary.
Ten film.
Adam, na razie wygrywasz, nie?
A się nawet nie postarałem.
No i dobrze.
Stałeś, Kamusiu.
Ała! O, to boli!
Boli, boli, to jest lód.
Tak?
Stary, ja nie chcę być tak traktowany. Może i wytrzymałbym dłużej, ale no nie. Ja mam w dupie tą kasę, stary.
To naprawdę boli.
To jest bolesne.
Teraz ty.
Naprawdę, bo on dopiero teraz to naprawdę boli.
Na koniec, prawie ostatnia osoba to naprawdę boli.
Co ty nie powiesz?
No.
Zakończymy film, bo
Nie, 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 jeszcze on, jeszcze on.
Zostałeś.
No dobra, ostatni ja. To róbcie śnieżki.
Robimy. Uwaga, teraz, kochani, najwięcej siły używaniem do robienia tych śnieżek.
Teraz już nie będzie tak łatwo.
Teraz w ogóle nie ma czegoś.
Trzeba je mocno.
Aha, ale on specjalnie tak gada, bo ma najlepszy czas i chce wygrać ten odcinek.
Trzeba mocno ugniatać.
Ja, zobacz sobie na poprzednich scenach, jak ja rzucałem na przykład na nich. Jakbym chciał tak bardzo wygrać, to bym rzucał mocno, a rzucałem, zobacz sobie jak tak.
Ja też.
O tak, tak jakby lobiki robił, o tak, o tak rzucałem.
Ale ty też, że Kamuś
Nie siły.
Ale dla mnie specjalnie przygotujesz coś mocnego, nie?
A wiesz, że nawet jak będziesz mówił stop, to będę rzucał.
<laughs> A on cię nienawidzi.
Uwaga, 3,
2, 1, go!
To boli! Oła! Oła! Tak, oła! Za wszystkie grzechy! Ale boli!
Uwaga, uwaga, dawaj, dawaj, dawaj! Dasz radę Kamuś, wytrzymasz! Napnij mięśnie brzucha i odwróć się przodem!
Oni nie mają litości, oni nawalają we mnie najmocniej jak walną to!
Ojej, ale przykro się na to patrzy.
O! O! Kulki jeszcze! O!
No już i tak mnie pobiłeś, już wytrzymałeś najdłużej.
Oła, dobra, stop! Stary, oni nie mieli ze mną litości, widziałeś?
Dobra, już wytrzymałeś najdłużej.
Przyjąłeś najwięcej ciosów ode mnie.
45 sekund. 45 sekund.
Przyjąłeś najwięcej ciosów ode mnie, ile się dało.
Jak to?
Ała!
Każdy rzut mój trafił w niego.
Jesteś z siebie dumny?
Nie, ale komu informuję.
Oni nie mieli litości, stary, tu mam cały cel. Ja czuję, będę mieć cały rozwalone plecy.
No nie mieli, to prawda.
No dobra, przynajmniej muszę kasy.
Ale przynajmniej nie będziesz miał tutaj niżej rozwalonego nic przynajmniej.
Dobra, zakończ odcinek, mistrzu, teraz.
Patrz, jaki Żyd specjalnie wytrzymał najdłuższy, żeby kasy na mnie dawać.
No dobra, no trudno.
Wytrzymałem specjalnie na dłużej i obróciłem się, tak inteligentnie
A gdyby
Stary, jakbym chciał, ja bym mógł tak godzinę stać.
trochę zrobiłem.
on tak tyle nie
Boli!
No wiem, że boli,
wytrzymał, ja bym
Ale
fajne było.
wygrała.
oni tak ciebie tak nie rzucali jak we mnie. We mnie rzucali z całej siły.
Czemu? Karzełek na pewno.
Na ciebie to cała.
Nie wiem czemu, ale ja nawet nie chciałem jak w ciebie trafić, to i tak trafiałem.
Czułem, że to była cała siła. Czułem, że to była cała siła, bo mam porozpalone nogi. Przysięgam ci. Będę mieć siniaki na całym domu.
Dobra, posmarujemy później maścią, będzie dobrze.
Nie, po prostu ty masz najgorsze spodnie, zacznijmy od tego.
Dobra.
Zakończysz odcinek?
Dziękuję Państwu za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to łapeczka w górę. No i cóż, widzimy się już jutro o 15:30. Do zobaczenia!